Wiele porzuconych psów z nadzieją w oczach czeka na nowy, kochający dom zza krat schroniskowego kojca. Jeśli zastanawiasz się nad adopcją pieska ze schroniska w Chełmku, posłuchaj, jak wyglądają procedury adopcyjne.
Na początek zawsze polecamy osobom, które chcą adoptować, czy to psa, czy to kotka, żeby weszły na naszą stronę internetową i zobaczyły ogłoszenia. Każdego e, psiaka i kociaka wystawiamy, opisujemy krótko jego charakter, jakie ma stosunki do innych zwierząt, jak reaguje na człowieka. E, można sobie po prostu zobaczyć, czy jakieś zwierzę będzie nam odpowiadać do naszych wymogów. E, następnie, jeżeli ktoś niestety nie ma takiej możliwości, może oczywiście do nas zadzwonić, my też telefonicznie udzielamy takich informacji. No i oczywiście zapraszamy tutaj do wizyty e, w schronisku e, i zapoznania z tymi zwierzętami. E, Psiaki oczywiście mm, wychodzą na spacery, można sobie każdego psiaka wziąć, który jest przygotowany już do tej procedury, e, zapoznać się z nim. Może to być jednorazowa wizyta, ale zalecamy, żeby to było też kilka wizyt, żeby lepiej poznać to zwierzę. Następnie osoby wypełniają taką ankietę wer- em, adopcyjną. My sobie weryfikujemy informacje, które oni nam tam e, udzielają. E, wydajemy decyzję, czy dane zwierzę e, będzie dobrze się czuło w domu z państwem, e, z państwami warunkami i tak dalej. Jeżeli tak, jeżeli wszystko jest w porządku, e, spisywany jest protokół adopcji, e, no i takie zwierzątka są adoptowane. Zastrzegamy sobie wizyty poadopcyjne, e, odwiedzamy naszych podopiecznych, sprawdzamy, jak się czują, e, czy wszystko jest z nimi w porządku. Często też prosimy osoby, żeby nam na przykład wysyłały zdjęcia e, zwierzaków z domów, na przykład z dnia następnego, e, no i kolejnych tam miesięcy.
Decydując się na czworonożnego przyjaciela, należy pamiętać, że pieska wybieramy biorąc pod uwagę przede wszystkim jego usposobienie, temperament i to, czy jesteśmy w stanie zapewnić mu wszystko, czego potrzebuje.